Siemanderko, cześć i czołem, tutaj szybek.pl i witam was w przeglądzie snapshotka 14w32d. Wersja przyjrzeliśmy już parę dni temu, teraz jednak Mojang wypuścił nam wersję D, która dodaje nowe płotki, nowe furteczki i nowe drzwi. Są to odpowiedniki drzew, które mamy w grze. Tak, teraz już nie tak jak kiedyś, zawsze kraftowaliśmy jedne i te same, nieważne czy braliśmy spruce wood, britch, czyli brzozę, tak, czy jakiekolwiek akacje. Nie, zawsze wychodziło nam to samo. Teraz jednak pozmieniali parę rzeczy. Łącznie z craftingiem samych płotków. Teraz już nie wykorzystujemy samych patyczków, teraz wykorzystujemy też deseczki. Czyli tak, jest to, jak widać, no troszeczkę droższa receptura, bo nie same patyki, ale dzięki temu gra teraz rozpoznaje, jakie drewno chcemy wykorzystać. Drzwi kraftujemy w klasyczny sposób. Jak widać tutaj już mamy też takie ładne nowe drzwi. Zresztą przyjrzyjmy się im. One są najmniej, wiecie, takie przeźroczyste, nie mają żadnych tutaj otworów, żadnych okienek, nic z tych rzeczy. Jeśli chodzi o tekstury, tutaj nic się nie zmieniło, jedynie co jest inny kolor, tak? Jest to odpowiednik tego spruce woodka. Crafting, no jak widzicie, wystarczy użyć innych desek, już mamy coś innego. Jeśli chodzi jeszcze o same furteczki, to tak, zapomniałem o nich. Żeby je skraftować, użyjemy starej metody, czyli o właśnie coś takiego. I to się tyczy każdego drewna. Jeżeli bym tu dał akację, byśmy mieli akacjową furteczkę. Dobra, bo tego właśnie nie dałem w skrzyneczkach, więc teraz jeszcze dopowiem. Jeśli chodzi jeszcze o brzozę, jak widzicie, również tutaj jest, nie ma żadnych w zasadzie okienek, o. Drzwi są całkiem, całkiem ładne, one będą chyba bardzo pasowały do wnętrz domków. Wiecie, takie szybki, no nieraz są w domach, w środku. Jeśli chodzi o dżunglowe, no nie powiem, całkiem ładne. Mi się oczywiście, no może tak nie aż tak bardzo podobają jak reszta, ale wiecie, to jest już kwestia gustu. Tutaj może jakiś ogródeczek, jakaś szopka, coś tędy. Ma on no, oczywiście tutaj, jak widać, dwa okienka. Z tyłu za dużo się w zasadzie nie różni, ale też wam pokażę. Jeśli chodzi o akacje, no to ja tutaj widzę wejście do ogródka gdzieś w mieście, tak. Nie wiem czemu, ale wiecie, wejście tutaj jest dom, tutaj jest mała furtka gdzieś w żywopłocie i tego typu drzwi. Ale nie, są super, nie? No i przede wszystkim się otwierają, o tak. Jeśli chodzi o craftingi, bo już zapomniałem wam pokazywać, są te same, one się nie zmieniają niczym oprócz tego, że wykorzystujemy inne drewno. Aha, no i tak, te drzwi, one Tak jak spruce woodkowe, to te chyba na drugim miejscu, albo może nawet na pierwszym, nie wiem. Na pewno będą w wielu modernowych domkach, ja już po prostu je widzę. Chociaż pasują chyba do większości domków, do większości styli. No może nie do średniowiecznego, do średniowiecznego będzie idealne to, do japońskiego. Dobra, ale ja tak strzelam, wiecie, to już jest kwestia gustu. O, tu jedno za dużo, ładniej. <laughs> No, także to tyle, jeśli chodzi o tego snapshotka. Przedstawiłem wam, myślę, ładnie z każdej strony nowe rzeczy, które nam dodano. Ja jestem oczywiście bardzo zadowolony, bo w końcu możemy wykorzystać nieco więcej niż tylko te zwykłe, ołkowe, dębowe bodajże, tak? Dobra, to tyle, co wam mogę opowiedzieć o tym snapshotku, więcej w nim nie ma. Oczywiście są bugfixy i tak dalej, ale to już musimy się przyzwyczaić. Dobra. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej zmianie. Mi się osobiście bardzo podoba, jak już powiedziałem, ale wiecie, no, czy na to liczyliście, czy na coś innego? Nie wiem, ale jest spoko. Dobra, napiszcie, co myślicie. Tymczasem trzymajcie się i cześć.